Czy cudowny,
Tak.
Dzisiaj mamy trzynasty, no tak.
czy cudowny, czy zły, w zależności dla kogo.
trzynastego marca. Mhm.
A dla was?
Dla nas bardzo dobry, bo podwójna trzynastka znaczy dwadzieścia sześć.
A dla nas bardzo dobry. Ja już właśnie tu mówiłem, że... Aha. dwadzieścia sześć. Ale dzisiaj widziałem dwa śpiewające skowronki. Wiosna.
Tak?
A my tutaj w podwójnej mocy, jak te
Mocy
Ale w
skowronki.
działamy.
Warszawie?
Nie, u mnie na prowincji.
A,
<laughs> Jeszcze tutaj nie doleciały, także wiesz. Ale będą wkrótce.
Tutaj to gołębie. <laughs> Także, ale jest wesoło.
No.
Mili drodzy Państwo, już zbliża się wiosna, już no, ptaszki ćwier-, ćwierkają, tak, czyli lada moment, a będzie się działo, dopiero się będzie działo, jak
Odkurzajcie serducha swoje. No.
wchodzimy w to, śmiało.
to, tak, jak to słońce zaświeci, jak to ciepło otuli i będzie się działo, dużo się działo.
Wchodzimy i to wszyscy churmem. Tak. A Wenus na niebie nam tutaj króluje wieczorami, także patrzcie w niebo, podglądajcie, przyglądajcie się.
Także teraz układamy to, co jeszcze nam tam zostało i czekamy, bo im bliżej świąt, tym więcej zmian, ale zmiany, ale zmiany idą fajne, także co, działamy, działamy.
Topimy marzanny i... <laughs> Jasne. Czekamy na ziółka, na ptaszki, no i przede wszystkim na ten dźwięk serc, wiesz, bo to niedługo to będzie orkiestra symfoniczna bijących serc.
Tak?
Nie, ja już biegnę, słuchajcie, zobaczyć za jakimś bijącym sercem się rozejrzeć.
Ale już jest dużo, ale słuchajcie, już, już, już badzie się pojawiły, już żółte
Tak mówicie, że, <laughs> że już biegnę zobaczyć jakieś bijące serce.
Tak jest.
kwiatki są w kwiaciarniach, już wszędzie czujemy tą
Mm.
Odnowienie.
wiosnę, te kurczaczki
O, a ja dzisiaj przywiozłem.
I motylki.
i motylki w brzuchu, czyli co robimy, miłe drogie panie?
I panowie,
Już się szykujemy. O, pan, panowie też się
a jasne,
Panowie szykują się na panie, a panie szykują się
odzywają.
do boju.
na panów. <laughs> Tylko w ezo T V.
Jak trzyma ezoteriusz, tak, z stronę, tak, tak.
Jasnowidz Amala i Ezoteriusz są z nami.
Działamy, działamy, czarujemy, tak.
Dziękujemy wam serdecznie za te przekazy.
I zwiastujemy
I do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia wkrótce.
zmianę waszych dróg. Pozdrawiamy.